Maria Maj, aktorka, wspaniała aktorka TR Warszawa od początku tego teatru w zespole. Dzień dobry, Pani Mario, witam w Rytmie Kultury w Polskim Radiu RDC.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Spotykamy się z powodu premiery filmu Grzyby, która miała miejsce 2 tygodnie temu. Reżyser pan Paweł był razem z nami, Paweł Borowski. Jak się okazuje, to już kolejna państwa współpraca. W filmie Grzyby gra pani główną rolę. Postać kobiety, która jest dosyć tajemnicza. Jak się pani czuła na planie?
Na planie czułam się fantastycznie.
W lesie.
W lesie.
Wszystko dzieje się w lesie.
Była piękna pogoda na szczęście cały czas.
Jesień.
Jesień i grzyby, mnóstwo grzybów.
I grzyby. Tak, ale rozmawiałyśmy o tym, że taki nietypowy plan, taka sceneria naturalna też no, jest tematem do tego, że może się coś przydarzyć, jak się noga zawinie o konar
No właśnie, źle obliczyłam. <laughs> Zapomniałam o swoim wieku i wywaliłam się tak niefortunnie, że sobie po prostu piszczel uszkodziłam. Znaczy tak, no i potem pół roku to musiałam jakoś regenerować, rehabilitować.
w rehabilitacji. A jeśli chodzi o sam temat, to nie będziemy Państwu opowiadać, o czym jest film. Jest to rodzaj, powiedziałabym, spaceru podróży po lesie, tak żeby Państwu nie zepsuć przyjemności z oglądania, dlatego że
<laughs> No to ładny mi spacer.
ładny mi spacer, tak, chociaż no jest też duże napięcie w filmie, nie zdradzając, bo cały smak to dotrwać do końca, a wtedy historia się wyjaśnia. I nie możemy też Państwu w związku z tym powiedzieć, co tak naprawdę tam się wydarza.
No z tym napięciem, no to jest właśnie tak, że skoro ten film został zakwalifikowany na festiwale horroru w Austin i nie wiem, tam w Meksyku, w Brazylii były pokazywane i tutaj na festiwal Splat, no to znaczy, że coś tam się jednak, ten spacer nie jest taki miły. <laughs> Coś tam się dzieje, to napięcie istnieje.
Tak, chociaż niewinnie wyglądająca postać kobiety, którą pani gra jako główną rolę, no wydaje się początkowo niewinna. No ale akcja się rozwija, rośnie napięcie i rozwiązuje się w pewnym momencie, jak to Państwo, mam nadzieję, przekonają się, wybierając się do kin studyjnych, by zobaczyć film Grzyby. Jeśli chodzi o teatr, Pani Mario, bo dla mnie Pani przede wszystkim jest aktorką teatralną, tak jakoś mam to w głowie i w sercu. Jest Pani bardzo mocno związana z TR Warszawa, w którym jest Pani od początku tego teatru. Co ciekawe, usiadła Pani podobno w fotelu i poczuła, że to jest Pani miejsce.
Tak. Naprawdę, to było magiczne. Tak, że tutaj będzie już moje miejsce. Ale wcześniej byłam w innych teatrach, tak zwanych teatrach prowincjonalnych, czyli w Jeleniej Górze, w Opolu i w Poznaniu.
Tak, ale wracając jeszcze do TR, bo nie chciałabym, żebyśmy tak szybko uciekły od tego tematu.
Sprowadziła pani do TR Warszawa Grzegorza Jarzynę.
No w pewnym sensie. Sam się wprowadził, <laughs> a przede wszystkim dyrektor Bogdan Słoński go przyjął, ale faktycznie jakby po zobaczeniu jego egzaminu w Krakowie w szkole, w Akademii Teatralnej, no to zakochałam się jakby w tej przestrzeni, w tej sztuce, no w tym spektaklu. No i jakoś tak zaczęłam go namawiać, żeby zrobił coś u nas i zrobił.
No i został.
I zrobił, a potem zrobił słynnego bzika teatralnego, a potem dostał propozycję objęcia dyrekcji.
I został.
Ale wie pani, to jest dziwna sprawa. Czasami mam wrażenie, że człowiek jest tylko takim medium, którym posługuje się <laughs> jakaś opatrzność, albowiem no tak naprawdę w jednym dniu były dwie premiery w Warszawie. To była premiera spektaklu Krzysztofa Warlikowskiego Elektra i Bzik Tropikalny.
Mhm.
I to wejście tych dwóch artystów tak mocno w teatr, że to się odbyło się
Zapoczątkowało nową erę w Polsce teatralnej. Polsce.
odbyło się to jednego dnia, więc ja w związku z tym mam wrażenie, że jestem tylko taką <laughs> osobą użytą przez los do tego, żeby tak się stało, jak się stało.
Z obydwoma reżyserami pracowała pani.
Tak, tak, tak.
Zarówno z Jarzyną, jak i z Warlikowskim. No dłużej z Jarzyną ze względu na obecność w TR Warszawa, wiadomo.
Tak, tak.
Ale jeśli chodzi w ogóle o pracę z reżyserami, bo miała pani przyjemność i radość pracować z legendarnym Henrykiem Tomaszewskim, twórcą Teatru Pantomimy we Wrocławiu, z Mikołajem Grabowskim, który też, myślę, jest ważny, bo zrealizowaliście kilka spektakli. No i oczywiście Jarzyna Warlikowski i również Lupa, z którym się zresztą pani podobno przyjaźniła.
No tak, tak. Trochę nam teraz się tak to rozeszło, no ale to jest naturalne.
Rozeszło.
Natomiast jeszcze był Janusz Nyczak, wspaniały reżyser. Pracowałam też z Januszem Wiśniewskim, z którym przyszliśmy całą grupą do Warszawy.
Ale wracając jeszcze do samych reżyserów, bo powiedziałam o tych nazwiskach nie bez powodu. Po tylu latach bycia na scenie, jak pani widzi ten krajobraz reżyserski? Bo pewnie jest tak, że każdy reżyser wnosi swój świat, swoją energię, swój model pracy. Ale czy widzi pani, że na przestrzeni kolejnych dekad zmieniły się standardy pracy po stronie reżysera?
Wszystko się zmienia i zmienia się w ogóle teatr i to, co było wczoraj <laughs> obowiązujące czy mocne, to jakoś słabnie i się wycofuje. <clears throat> Wchodzi nowe, więc to się zmienia. Teraz dużo pracuję z młodymi. To jakoś tak się stało, że przez ostatnie 2-3 lata pracowałam, no nawet więcej, z młodymi ludźmi, bo Grzegorz Jarzyna wymyślił taki rodzaj promocji dla reżyserów Debiut TR. I na festiwalu Młodego Forum, bodajże, tak się to nazywa, <laughs> wybierał <clears throat> osobę, którą zapraszał do teatru, żeby zrobić debiut. Przepraszam.
Może woda.
<clears throat> I. No i właśnie w związku z tym, a poza tym robiliśmy też konkursy takie, to był, właśnie nie pamiętam <laughs> jak się ten ostatni nazywał, ale no, z tych konkursów wyłaniali się nie tylko reżyserzy, ale też i aktorzy, bo do pierwszego projektu Grzegorz zaprosił aktorów młodych, którzy później tworzyli ten zespół.
Młodzi zdolni. Tak, ale pytając o to, czy zmieniły się standardy pracy z reżyserami, to też trochę nawiązuje do tego, co się w ostatnim czasie działo z Krystianem Lupą, te zarzuty, które się pojawiły, ale myślę sobie w ogóle też o tym, że środowisko teatralne przechodzi, myślę, mocny etap transformacji. To jest subtelna praca, ale jednak ona jest znacząca też w obliczu tego, co się stało w teatrze dramatycznym, te rzeczy, które wyszły, jak reżyserzy czy dyrektorzy traktują zespół. Więc jakby pod tym kątem, zresztą w teatrze przecież w TR też to, że Ania Rochowska się pojawiła na stanowisku nowej dyrektor i to jest jakby świeża sprawa, bo to jest raptem rok z małym hakiem, no to też wynik tego, że teatr postawił granice, że tej granicy nie można przekroczyć dalej.
No mnie się wydaje, że taki mechanizm, który dotyczy każdej władzy, również tej <laughs> władzy, która, że tak jak władza polityczna wyobraża sobie, że Polska to ja, tak samo dyrektorzy często czy mówią sobie, teatr to ja, ten teatr to ja. A to nie tylko. No to powstaje przy współpracy zespołu i to jest najważniejsze. I to nie tylko aktorów, tych ludzi, którzy pracują przy scenie, ale również całego pionu osób, które pracują wokół, jakby przy produkcji spektaklu i przy reklamie spektaklu i tak dalej. I w ogóle prowadzących teatr, więc jest to po prostu zespół. Jeżeli się o tym zapomni, no to potem jest jak jest. Mówię w wypadku władzy.
Czy jest ciężko, jest dramatycznie.
<laughs> Mówię w wypadku władzy, ale jeśli chodzi o bezpośrednią pracę reżyserów z aktorami, no to też to był taki czas, który, wie pani, to zawsze jest tak, że to w dwie strony, że nie tylko winien jest ten kat, <laughs> ale również czasami. No i ta ofiara niestety, mówię coś niepopularnego, ale no jest też coś takiego, że ludzie sami jakby stwarzają taką możliwość, oczekują tego może, wygodniej im tak, lub taki jest zwyczaj. I na szczęście to się zmienia.
I niech się zmienia na dobre dla całego zespołu, nie tylko zespołu aktorskiego.
Jasne, jasne.
Wrócę do wątku przyjaźni z Krystianem Lupą. Z czego ta przyjaźń się wzięła?
Mhm. O.
Domyślam się, że z pracy wspólnej, czyli z teatru.
A, to było super. No to w Jeleniej Górze właśnie Alina Obidniak zaangażowała dwóch.
Sławetna.
Tak, sławetna Alina. Zaangażowała dwóch studentów, którzy skończyli akurat szkołę teatralną. Krystiana Lupę i Mikołaja Grabowskiego. No i oczywiście natychmiast przedstawiła mi Krystiana i jakoś bardzo się ogromnie polubiliśmy i stworzyliśmy taką utopię małą. <laughs> Potem Krystian tą utopię powiększał i no to jest jakaś jego idea fix tej utopii, czyli takiego środowiska, w którym można bezpiecznie tworzyć.
Utopia, czyli? Ale chodziło o obszar teatru, czy też poza teatrem to jakby ta utopia działała?
Jedno z drugim, bo to nie można było tego oddzielić. Tym bardziej, że wie pani, no Jelenia Góra jest małym miastem.
Oj, bardzo małym, ale jakże uroczym, u progu Karkonoszy.
<laughs> Słuchaj, w ogóle jest cudownie, właśnie cała okolica jest cudowna i jak się już tam jest, to właściwie nie ma nic innego do roboty, a to jeszcze były lata 70., więc już w ogóle jeszcze system i tak dalej. W związku z tym, no a poza tym my bardzo jakoś pasowaliśmy do siebie, polubiliśmy się i...
I jeździliście razem na wakacje.
A to później już też, tak, kiedy ja już odeszłam z Jeleniej Góry też, to nadal jakby przyjaźniliśmy się i to była szansa na to, żeby pobyć razem.
Później, lata 80.
Jeździliśmy na wakacje, to było super.
Krystian Lupa lubi żartować?
Oczywiście on ma niezwykłe poczucie humoru. Po prostu jest naprawdę bardzo inteligentnym człowiekiem. A inteligencja to poczucie humoru, wiadomo.
Również, chociaż nie każdy lubi <laughs> żartować, prawda, bo jakbyśmy...
A jak nie lubi żartować, to jakiś jest podejrzany.
Tak, bo są reżyserzy, którzy mają taki wizerunek bardzo poważnych panów.
Podejrzany. No nie, brak poczucia humoru to skreśla oczywiście natychmiast.
Tutaj... Tak, dobrze, to może wątek też początku pani drogi zawodowej, bo to jest bardzo ładna historia, czyli Ogród Miłości, spektakl Henryka Tomaszewskiego i Książę Niezłomny z legendarnym Cieślakiem, czyli Teatr Grotowskiego we Wrocławiu.
Tak, tak.
To w sumie te dwa spektakle zdecydowały podobno o tym, że pani wybrała aktorstwo jako swoją drogę zawodową.
No dokładnie tak, bo to wsysa właśnie. To kiedyś z Adasiem Woronowiczem tak żeśmy sobie gadali. On właśnie podobną jakąś miał sytuację, że go wessało. <laughs> I potem już mnie wessało we Wrocławiu właśnie w ten Ogród Miłości, ale <clears throat> równocześnie właśnie w Łodzi zobaczyłam spektakl Grotowskiego, ten Książę Niezłomny, i to naprawdę było coś, co porażało kompletnie.
Panią wessało we Wrocławiu. Właśnie, pani Mario, bo to jest dla mnie też taka wyjątkowa rzecz, żeby dotknąć tych emocji, które właśnie takie osoby jak pani miały szansę przeżyć, oglądając Cieślaka u Grotowskiego. Co to był za teatr? Nie ma dzisiaj takiego teatru. Jak to właśnie...
Nie, nie, nie ma, ale może i Bogu dzięki, że nie ma.
Dlaczego?
No bo on by nie tej poprawności politycznej w żaden sposób nie sprostał i nie wykluczone.
Dlaczego? Nie dźwignął? Ale do czego to porównać? Bo myślę sobie, jak przecież Jarzyna z Warlikowskim też eksperymentowali bardzo.
A wie pani... Nie, to zupełnie co innego. Ja bym raczej to porównała do Mariny Abramowicz, do tych performance'ów i nie pamiętam, jak się nazywa ta
Performansów. Mniejsza.
choreografka, reżyserka, która pokazywała w Nowym Teatrze niedawno taki, gdzie aktorzy po prostu preparowali swoje ciało, a potem wbijali je na haki, podwieszali się na tym. No takie różne rzeczy. To było przeżycie tego typu, graniczne jakby też, na te czasy oczywiście.
Mówimy o Grotowskim, o księciu niezłomnym.
Tak, o Księciu Niezłomnym, bo u Tomaszewskiego wręcz przeciwnie. Po prostu estetyka, piękno, niesłychane, ciało, gracja, elegancja, ruch, w ogóle kompletnie <clears throat> przeczące.
Ciała, ruch, inna poetyka.
Ale w związku z tym zobaczyłam całość. No i to już wiedziałam, między czym a czym to się odbywa.
Między północą a południem.
No, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Jestem ja, Maria. <laughs> Maj. <laughs> Wspaniale, ale do tego jeszcze łączy nas również doświadczenie Teatru Lalek. Ponieważ była pani w Teatrze Arlekin, tam miała pani przyjemność w dyplomie eksternistycznie zagrać. Lalki Henryka Ryla to były chyba Jawajki. A czy to doświadczenie lalkarskie rezonowało później w pracy aktorskiej?
Oczywiście miałam przyjemność, nie nieprzyjemność, bo nam tego pan Jarema, którym Ryl był w jakimś konflikcie i odwrotnie, raczej pan Jarema może był w konflikcie z Rylem, nie wiem, wszystko jedno. Uznał, <clears throat> że to starocie i nie uznał nam tego egzaminu, mimo że myśmy te niesłychanie byli przygotowani. Ale drugi raz jeszcze później już bardziej nowocześnie się przygotowałam <laughs> do egzaminu i zdałam szczęśliwie.
I poszło.
I poszło. Nawet pamiętam, że mi proponowano koniecznie reżyserię w Pradze. Wtedy tam była. Ale nigdy nie wpadło mi do głowy, żeby wyjeżdżać poza Polskę. Więc ani w ogóle studiować reżyserii, broń Panie Boże, jakiejkolwiek.
Czyli to doświadczenie rezonowało.
Ale rezonowało niesłychanie, dlatego że to jest, po pierwsze poznałam tam wspaniałych ludzi, zaangażowanych, cudownych. To były lata 60., prawdę powiedziawszy, bo to był jakiś 68 rok. <clears throat>
Ale też piękny rozwój sztuki lalkarskiej. Kilian, Henryk Ryl.
No tak, i ci ludzie, ale oni też potrzebowali już czegoś nowoczesnego i przyznam się pani, że to mnie tak zainspirowało, że wtedy w Białymstoku powstał, to był pierwszy rok, festiwal aktora solisty. I w związku z tym ja namawiałam kolegów moich cudownych, którzy siedzieli, narzekali, a byli cudowni, żeby coś zrobili, ale oni jakoś tak nie mieli takiej energii. W związku z tym ja zrobiłam Króla Mięsopusta Rymkiewicza, zrobiłam z moim mężem.
Wspaniale, jako monodram.
I jako, no to byliśmy we dwójkę, ale to był taki mały spektakl, wywieźliśmy to, cały zespół ze mną pojechał wtedy do Białegostoku na ten konkurs i dostałam drugie miejsce. A naprawdę byłam adeptką totalną, ale bardzo ambitną.
Wspaniale.
I Zrobiłam to z miłości dla tych moich kolegów lalkarzy, żeby zobaczyli, że można wyrwać się z tego troszeczkę takiego narzekania.
Tak, Maja Ostaszewska również ma korzenie lalkarskie. Rok była na lalkach, zanim dostała się do Krakowa. Pani Mario, istota aktorstwa dzisiaj, po tych wielu latach na scenie, czym jest aktorstwo?
Czym jest aktorstwo? O rany boskie, ale mi pani pytanie zadała. Ja nie umiem na to odpowiedzieć.
Proste!
Ja pani powiem coś takiego. Ostatnio widziałam spektakl, prawdę powiedziawszy, no, w pewnym sensie lalkowy. I grało tam dwoje ludzi, aktor i aktorka, którzy jakby no, prezentowali ten spektakl. I zobaczyłam tam właśnie różnicę. To znaczy to, co dla mnie jest istotą tego zawodu. Potem się okazało, że ten aktor bierze w tym udział od początku, że on jakby też był współtwórcą tego spektaklu, albo no nie wiem, gra to przez parę lat. I tak sposób, a kobieta, aktorka przyszła już później, zastępując inną, która też brała udział od początku. Ta różnica w ich wykonaniu była niesamowita. Aktor prezentował to tak, jakby to było jego własne, kompletnie. I w związku z tym ja byłam totalnie zaangażowana w to, co on mówi, co on robi, jak prezentuje tą literaturę. Natomiast ta kobieta bardzo pięknie to odgrywała. Nie miała tego, to nie było jej. I ta różnica, być może dla normalnego widza nie było w tym, nie dostrzegłby tej różnicy, ale no może jakoś tak się wypowiadam.
Czyli prawda.
No, ale to coś więcej niż prawda, bo to chodziło o to, że to było jego własne.
I tu się musimy zatrzymać. <laughs> Czyli aktorstwo to własne coś.
No więc to znaczy, że trzeba to tak, znaczy w moim wypadku, ja muszę być uwiedziona jako widz, bo przede wszystkim za tam aktorka, nie aktorka. Ja jestem widzem przede wszystkim, kocham teatr, chodzę do teatru namiętnie też i tak dalej, kiedyś bardziej. Ja muszę zostać uwiedziona, ja muszę uwierzyć w to po prostu. A jeżeli ktoś mi to tylko prezentuje, no to w związku z tym ja pozostaję wobec tego dość obiektywna i chłodna. Ale jeżeli ktoś gra tak, czy przekazuje mi to w taki sposób, jakby to było jego własne, no to mnie to wtedy przejmuje.
Maria Maj była naszym gościem w Rytmie Kultury. Bardzo dziękuję, pani Mario. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
W TR Warszawa zapraszamy państwa. Pod koniec grudnia pani Maria na scenie.